Riding to death and ruin in relief of Minas Tirith, the riders of Rohan smash into the heart of the Orc army. Nothing upon the fields of Pelennor can resist their fury. Beset on all sides by siege towers and great war beasts, Theoden's brave warriors must also overcome an endless tide of orcs and warg riders. But should the Rohirrim do sufficient damage to Sauron's armies, surely the Witch King shall be drawn forth. His defeat would turn the tide of battle, for it is said that fear binds them to his cause.
Cześć, siemanko wam wszystkim z tej strony Suney, a to jest bitwa pod polami Pelennoru, prawda? Czyli pod Minas Tirith. Witam was bardzo serdecznie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, bo już niedużo brakuje do 100 subskrypcji oraz zostawić komentarz, jeśli wam się podobało, a jeśli wam się nie podobało, też zostawcie komentarz z ładną, fajną krytyką. Czy jest na przykład za głośno? Czy na przykład wam się format nie podoba? Dajcie znać. A teraz wybierzmy jakiegoś pana. Jesteśmy na polach Pelennoru, więc musimy wybrać raczej wojownika, ponieważ będziemy toczyć bitwy, tak? Weźmy wojownika. O! Dawaj tą katapultę. Znaczy nie katapultę. Weźmy, strzelajmy tam. Nie wiem, czy to ma jakieś... O! Nie widzicie? Daję radę. Czy my możemy trafić na Nazgule? Co tu latają? Raczej nie, raczej nie. Ale możemy sobie strzelać właśnie w te wieże. Podpaliliśmy je, czyli bardzo dobrze. Musimy je zeksterminować. Już tu wróg idzie. A nie, to nasi, okej. Tak dziwnie wyglądali, troszkę jak uruki, uruki. Strzelajmy tymi balistami, ponieważ balisty zadają obrażenia od ognia, a jak wiemy, machiny oblężnicze są słabe na ogień, gdyż to są konstrukcje drewniane, drewniane konstrukcje, które niestety, ale muszą upaść. Tu się coś dzieje, coś się tu dzieje pod naszymi stopkami troszkę, już wróg tutaj podchodzi. Nazgule latają jak szalone. Jak szalone. Będziemy mogli chyba sobie wziąć konia, tylko na koniu się dobrze nie jeździ. Jeździliśmy w Osgiliacie, w Osgiliath, tak to się chyba nazywał. I niestety, ale wyszło to naprawdę mocno słabo. O, to jest Haradrim. To wojownik Haradrimów. Bardzo fajnie, tylko dlaczego nie możemy się na niego sfokusować? O, ja pierdzielę, zabiję z katapulty stojąc w sabotażu. Nie pozwól im dotrzeć do broniącego obszaru. Musimy sobie wziąć chyba łotrzyka. No kurde. No właśnie o tym mówię, no. Czemu?
Czemu oni... O, bohatera możemy... Dawaj, Legolas, kurwa! Będziemy grać Legolasem w końcu. Weź katapultę, strzel katapultą.
Do not fear them!
Nie wiem, jak się strzela z katapulty.
Slay them! Those Oliphaunts must die!
Strzelmy tak. O, okej, użyliśmy katapulty. Mamy tutaj wargi, mamy tutaj ogrzych magów, mamy haradrimów, mamy orki. Jest tu ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na przykład tutaj stoi przy... O, jaki ładny, kurde. Olifant. Weźmy, nie wiem, jakoś strzelajmy do niego. Tutaj troll w ogóle leży. Nie wiem, co to z nim... Jak mamy wykorzystać sabotaż na przykład? Na czym to polega? Podejdźmy do niego, spróbujmy, może gdzieś będzie się dało. Kurde. Legolas pokonany. Okej, nie było tematu, Legolas bardzo słabo wypadł. Troszkę. Sabotaż, sabotaż. Czekaj, czekaj. Kto miał sabotaż? Kto miał sabotaż? Jakiś sabotaż trzeba wykonać. Na pewno będzie to mocniejsze. O kurwa. Weźmy tam, pędźmy na razie. Weźmy, wykorzystajmy tego... Ten chwilę moment naładować troszkę pasku. O, tutaj już się walczą. O kurde, ale kto to nas zabił? Nie mam pojęcia, a bardzo szybko nam się kończą. Bardzo szybko nam się kończą życia tak naprawdę. Weźmy tą balistę, póki jeszcze możemy. Weźmy, strzelajmy do tego olifanta.
An Oliphant nears the road! Slay it quickly!
Czy to coś zmienia? Czy to coś mu zadaje? Prawdopodobnie podpala mu grzbiet, a jak mu podpala grzbiet, to znaczy, że mu zadajemy obrażenia. Nie może tu dotrzeć w żadnym wypadku. Nie wiem, jak my mamy go tutaj zabić. Olifant niestety... Ojej. Niestety olifanty są o tyle mocne. Nie olifanty, tylko... Boże, jak to się nazywało? Co to oni strzelają? Dobra, no jest potężny. Nie mam pojęcia, jak go zabić tak naprawdę. Legolas mógłby chyba dać popis tutaj swoich umiejętności.
Defeat! The Oliphaunts are upon the road!
Aha, musimy do niego podejść Legolasem i zaatakować go Legolasem. Podejść po prostu łucznikiem, ponieważ łucznik, temu dostaliśmy możliwe pana Legolasa. Dlatego zacznijmy jeszcze raz. Zniszczmy szybko te wieże oblężnicze, które nadchodzą. Nie wiem, dlaczego w ogóle nadchodzą. Powinny one już stać pod murami wieży, pod murami Minas Tirith. Weźmy sobie łucznika, ponieważ łucznik tu jest mega mocny.
Fight for ruin and the world's ending!
Strzelmy od razu w te wieże oblężnicze. Ciach, ciach. One zapłoną.
Siege towers! They must not reach our rear lines!
Weźmy łukiem, też strzelmy tam, żeby zadać jakieś obrażenia.
Fire the catapults! Destroy them now!
Weźmy, podejdźmy tutaj do katapulty. Katapulta też tutaj robi fajne obrażenia.
Weźmy, wykorzystajmy umiejętność katapulty i strzelmy. I uciekamy, uciekamy, uciekamy. No uciekaj, uciekaj gościu. O tu Haradrim stoi. Weźmy do niego, strzelmy zatrutą strzałą. Blokują mnie tutaj te płotki niestety. Podpalmy znowu wieżę oblężniczą. No ta katapulta chyba więcej zrobiła. Nie możemy ich dopuścić tutaj, żeby dotarli w to miejsce. Musimy ostrzeliwywać ich jak najbardziej. Tu stoi w ogóle troll, którego musimy zniszczyć. Nie wiem, jak go jeszcze zniszczyć, ale spokojnie. Wymyślimy jakiś... Wow! Prawie było blisko, prawie było blisko. Kolejna katapulta. Niech strzela, niech strzela każda katapulta po prostu. Ognia. Jak to ładnie poszło. Kurde, trafienie za 4. Ładuj katapultę od razu. No to są bomby, to są bomby, a jak są bomby, to jest duża masakracja. To jest zniszczenie wieży w kilka chwil. Dosłownie. Nie wiedziałem, że możemy strzelać z katapulty. Teraz dopiero zacząłem ogarniać, jak to się robi.
One tower remains! Destroy it!
No patrzcie, dwa strzały z takiej katapulty i nie ma praktycznie wieży. Masakra, masakra. Za chwilę przyjdą olifanty. Olifanty? Czemu ja zacząłem mówić olifanty? Elefanty, tak to się chyba nazywało, nie?
Well done! Those towers shall not threaten us!
Dobra, przybyli, zniszczyli mi, kurde, zniszczyli mi moją...
Oliphaunts! Those beasts must be stopped! You must attack them!
Zabiję z katapulty lub sabotażu. Nie pozwól, żeby dotarły tutaj na to miejsce. Niestety nie mamy katapulty jednej. Została zniszczona, bardzo wielka szkoda. Zabijmy tych Haradrimów, możemy bohatera wybrać. Oczywiście, że wybieramy Legolasa.
Gladly trade immortal life for victory in this fight.
Zabijmy tego trolla jak najbardziej. Patrzcie, jakie zadajemy chore obrażenia mu w ogóle.
Bring down two of those creatures!
Zabijamy, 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 ponieważ taki troll daje bardzo dużo na korzyść nieprzyjaciół, prawda? Takich Haradrimów też. Musimy ich tak eksterminować, bo nie może ich też być za dużo. A taki troll, no troll jak troll, no jest bardzo potężny. Ej, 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 pan Haradrim mnie tutaj. Weź strzel do niego od tego. Weź tutaj strzel też. Strzały, krytyczne obrażenia muszą być, prawda? Elefant tutaj podchodzi. Troll padł. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podchodzimy tutaj i musimy jakoś użyć tego sabotażu. O, jest sabotaż.
An Oliphant nears the road!
Dobra, wspinaj się, wspinaj się.
Slay it quickly!
Legolas, dawaj, dawaj, dawaj. Musisz go zaatakować. Kurde, nie ten. Sabotaż, sabotaż. Musimy klikać. Nie wiedziałem, że tu trzeba klikać. Szybko klik, dobra. Klik, klik. Prawy, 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 lewy, lewy. Okej. Zabity olifant. Olifant. Czemu olifant?
Do not fear them! Slay them!
Elefanty to się były.
Those Oliphaunts Must die!
Słonie, prawda? Słonie. Zostawmy na tym, że to są słonie. Nadchodzą kolejne oddziały wroga. Nie możemy pozwolić, żeby tutaj te słoniki nam doszły do tego punktu kontrolnego. Ten punkt kontrolny musi zostać obroniony, no bo znowu przegramy, a na to sobie pozwolić już nie możemy.
An Oliphant nears the road! Slay it quickly!
Prawy, prawy, lewy. Bardzo dobrze. Zabity elefant drugi. Olefant, olifant, elefant. Bardzo różnie można to wymawiać. Zniszcz wieże oblężnicze. Kolejne wieże oblężnicze?
One tower remains! Destroy it!
Skąd one się tu wzięły?
Do not falter!
Olifant też przybył.
Only one Oliphant remains!
Olifant. Weźmy tego zabójcę Haradrimu, wojownika, wariata szalonego. Gdzie mamy katapultę najbliższą? Tu mamy. Następny kurde idzie. I to, i to idzie, no. Strzelmy w Olefanta może? Nie, w Olefanta podejdziemy do niego. Strzelmy w tą wieżę tutaj ognia. Dobra, dobra, dobra. Ale musimy opuścić, bo tutaj już nam tutaj pan troll przybył, a pan troll jest niedobry.
An Oliphant nears the road! Slay it quickly!
Legolas został pokonany w jakim? Jak? Jak? Jak to się wydarzyło w ogóle? Nie mam bladego pojęcia, co tu się odwaliło. Ale zbliża się tutaj olifant, olefant, elefant. Unikajmy, unikajmy, unikamy. Szybko sabotaż. No nie mogę kliknąć sabotażu. O co tu chodzi?
Defeat! The Oliphants are upon the road!
Zostaliśmy pokonani. Drugi raz. Bardzo, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Jak to się stało, że Legolasem tak zginęliśmy? A to ciekawe, ciekawe. Bardzo ciekawe. Szarża na polach Pelennoru. Powtarzamy to miejsce trzeci raz. Jest bardzo dosyć trudna tak naprawdę. Nie ogarniam kompletnie, co tu się dzieje troszkę. Ale sabotaż mógł wykonać, no niestety, ale nasz przyjaciel Legolas. Ale nie wiem, czy zwykły elf chyba też może. Znaczy nie elf, tylko łucznik, prawda? Tutaj łucznik Esterlingów. Katapultę nam zniszczyli, bardzo niedobrze. Chciałem sobie postrzelać z tej katapulty, prawda? Weźmy, postrzelajmy jakimiś multistrzałami. I tutaj jest katapulta jeszcze właśnie. Tu w ogóle leży ground. Jak on się tu wziął? On był pod murami, prawda? Dziwne, dziwne, dziwne. Ale właśnie odpieramy całe w sumie natarcie orków, więc naprawdę tu może się tyle dziać, że nie musi, że możemy nie ogarniać tak naprawdę, kiedy nas trafi jakiś pocisk zabłądzony. Trzy strzały wystarczą, żeby zniszczyć wieżę. Pozwólmy, żeby się ona dopaliła tak naprawdę, a resztę niech wykorzystuje, wykorzystajmy tą katapultę, żeby zniszczyć drugą wieżę, która się tu zbliża. Wieża prawdopodobnie też nie może dotrzeć do tego miejsca, w którym się bronimy, także bronimy się, strzelajmy, strzelajmy, ile tylko możemy. Póki jeszcze oni nas nie rozwalają ze swoich katapult, to możemy do nich strzelać. Wieża oblężnicza zniszczona. Weźmy, zestrzelimy jeszcze drugą wieżę szybko oblężniczą.
Tower remains. Destroy it!
Ognia. I brawo, druga wieża została zniszczona. Teraz szybko wycofujemy się, ponieważ prawdopodobnie, dokładnie, lecą już tutaj.
Well done! Those towers shall not threaten us!
Niestety katapulta została zniszczona. Nie mam żadnego mechanika ani kogoś, inżyniera na przykład.
Oliphaunts! Those beasts must be stopped! You must attack them!
Nie mam żadnego inżyniera, żeby wykorzystać do naprawy tej katapulty, więc musimy się tu poobraniać troszkę, ponieważ tutaj orki przybyły. Bardzo dużo orków. Pozabijajmy. Okej. O Jezu, co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Dlaczego ja odpuściłem bohatera? Misklik, misklik, misklik. Mam nadzieję, że
Do not fear them! Slay them!
to nie pokona nas, bo to byłoby dosyć słabe.
Those Oliphaunts must die!
Na pewno chciałbym postrzelać tego trolla. Niestety nie mamy takiej potęgi jak Legolasem, więc na razie postrzelajmy do wroga z dystansu, tak? Z dystansu jest najlepiej. Katapulta. Katapulta już pokazała, że naprawdę jest bardzo potężną bronią. Ładuj, ładuj, ładuj. Nie może ten elefant przybyć tutaj. Strzelajmy drugi raz. Nie wiem, ile ma w ogóle życia ten elefant. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę mu zostało. Podszedł do mnie ork, który, kurde, przeszkadza w strzelaniu. Niestety, ale te orki tutaj sprawiają małe problemy.
An Oliphant nears the road! Slay it quickly!
Strzelaj. 3 strzały, żeby zabić elefanta. Dobra. Olifanty, patrzcie, jakie kurde mędy, no.
Do not fear them! Slay them! Those Oliphaunts must die!
Tego orka zabij, zabij, no. Kolejne orki przyszły, bardzo niedobrze. Bier katapultę i od razu strzelaj do wroga. Ponieważ te elefanty muszą paść. Mamy bardzo mało życia. Bardzo mało życia. Już widzę, z prawej strony podchodzi do nas ork, ale my musimy wystrzelić te katapulty.
An Oliphant nears the road!
Dobra, zastrzelmy tego pana tutaj.
Slay it quickly!
Możemy się chwilę poobraniać, póki oni tutaj walczą. I ostatni strzał w elefanta. I elefant powinien zostać zabity. Bardzo dobrze. Przybył tutaj do nas jakiś pan kolega. Bardzo niesympatyczny tak naprawdę. Nie chcemy ciebie tu. Musisz zginąć.
One tower remains! Destroy it! Do not falter!
Dobra, przybyły kolejne jednostki elefantów, kolejne jednostki wieży oblężniczej.
Only one Oliphant remains!
Musimy szybko zabić tego elefanta, ponieważ on ostatnio nam spowodował bardzo duże problemy. A dokładnie przez niego przegraliśmy tą bitwę, a nie możemy przegrywać bitwy, ponieważ... Aha, mogłem się wycofać za bardzo tutaj. O Jezu, troll przybył. Okej, ostrzał i ucieczka, ucieczka, ucieczka. No niestety troll tu się podsunął za bardzo, opuszcza obszar bitwy. Właśnie, opuściłem przedtem pewnie obszar bitwy, więc strzelmy do niego jeszcze raz.
An Oliphant nears the road! Slay it quickly!
Elefant podchodzi znowu, weźcie go tam, ogarnijcie. My musimy jeszcze ten jeden strzał strzelić. Zniszczył nas, zabił. Kurde, no elefant już tu jest. Szybko, odrodzenie. Kurde. Zestrzelmy go, zastrzelmy go po prostu, nie wiem, tą balistą. Dawaj tą balistę.
Strzelaj, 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 strzelaj. Dawaj, jeszcze jeden strzał. Została zniszczona.
Defeat! The Oliphaunts are upon the road!
Kurde, no nie udało się. No kurde, no powiem wam, że ta misja jest bardzo, bardzo trudna. Prawdopodobnie jak zabijemy tego elefanta, to już będziemy mieć koniec misji tak naprawdę, ale nie wiem dlaczego, no kurde, raz straciłem Legolasa bez sensu, drugi raz niestety, ale straciłem możliwość kliknięcia <laughs> naszego Legolasa, co okazało się troszkę głupie, no ale cóż zrobimy. Te strzały, te kule, które tutaj lecą, mam nadzieję, że one nie zniszczą nam tym razem tej katapulty.
Siege towers! They must not reach our rear line! Fire the catapults! Destroy them now!
Aha, okej. Czyli jednak zniszczyły. Ale weźmy, podpalmy zwykłą ognistą strzałą, jeśli można. Możemy, czy nie możemy? Możemy, oczywiście. Podpalmy co możemy. Tutaj orki walczą. Musimy odeprzeć troszkę te orki do tyłu, ponieważ orki tu naprawdę bardzo dużo robią. Weźmy, strzelamy. Może trafimy w głowę. Nie za bardzo, ale to nic. Strzelmy tak. Weźmy, odpuśćmy. Skupmy się na mordowaniu orków, ponieważ te orki tutaj, no prawda co prawda, naprawdę bardzo dużo umią zrobić. I sterlingowie tam stoją i strzelają. Podchodzi do nas oczywiście mag ork, którego musimy zaszczelić, kurwa. Weź, spadaj stąd, gościu. Dobra, szybki ostrzał. Opuszczamy katapultę znowu. Panie orku magu. Kurde, ork mag jest niestety mocny. Mocny jest niestety na takie stworzenia jak ja. Mhm. Weźmy do niego, strzelmy. Nie możemy, kurde no. Musimy go jakoś stąd wywalić. Nie mam pojęcia jak jeszcze. Won mi stąd. Tu jeszcze Haradrim wojownik przybył. No będzie ciężko teraz, będzie ciężko. Weźmy go, pozabijajmy jak najwięcej. No zabij się. Dobra, szybko ostrzał jeszcze. Tu chyba przyszedł troll, z tego co kojarzę. Z tego co słyszę, prawda? Szybko zabijmy tego Haradrima, który nas tutaj bardzo niepokoi. Niestety zabił nas. Musimy wykorzystać tą katapultę, która się znajduje tam z tyłu, prawda? Z tyłu katapulta była najlepsza chyba. Mogliśmy sobie z niej strzelać ile chcemy tak naprawdę. Weźmy tam, puśćmy strzałę tak jeszcze, żeby podpalić. No teraz wyszło bardzo niebezpiecznie ogólnie tutaj już na polach Pelennoru. Niestety odebrali nam możliwość strzelania z tamtej
One tower remains!
balisty, katapulty, z katapulty niestety.
Destroy it!
Mam nadzieję, że ostrzał z tej katapulty okaże się użyteczny. Weźmy, strzelmy jeszcze tak w te orki na przykład. Używaj tej katapulty, używaj, używaj, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Ładuj, ładuj, ładuj.
No, zabiłem tam troszkę tych orków, bądź co bądź. Ale oni też bardzo dużo podjeżdżają w sumie tutaj. Nie wiem, na wargach to są chyba wargi. I ostatni strzał w tą piękną wieżę i zniszczona wieża. Dobra. 3 razy wykonywaliśmy tą misję. Tym razem musi się udać, naprawdę, już musi się udać. Ostrzał przybył z artylerii. Już zauważyli, że ta katapulta jest zbyt potężna.
Stop! You must attack them!
Te elefanty mają taki rozprysk dookoła siebie. Dziwne troszkę, dziwne, ale co zrobimy? Co zrobimy? Legolasa teraz bym bardzo prosił. Możemy go wykorzystać? Oczywiście, że możemy go wykorzystać i wykorzystamy, ponieważ jest bardzo potężną jednostką ogólnie. Płonące strzały i sterlingowie tutaj z łukami niestety, ale też nam zagrażają bardzo mocno. Weźmy ich, pozabijajmy. Tutaj trzeba odeprzeć troszkę te jednostki. Odeprzeć te jednostki. Trolle pozabijać, jeśli można. Żeby nam tu nic nie wadziło. Fajnie by było zabić tego, przejąć kontrolę nad tą katapultą i też z tej katapulty strzelać tak naprawdę, ponieważ ona naprawdę bardzo fajnie działa. Katapulta też się sama ładuje, więc możemy chwilę się skupić na ostrzale. Nie zabiłem nikogo praktycznie, ale tu już nam jedzie pan kolega na jakimś wargu. Nie możemy do tego dopuścić, żeby oni sobie tu tak jeździli jak chcą tak naprawdę. Został jeszcze jeden elefant, do niego strzelimy tak, żeby się podpalił. Dawaj, dawaj, dawaj od razu. I trzeci strzał w elefanta. Bardzo dobrze ogarnięte. Tu już eksterlingowie nam podchodzą, musimy ich zabić. Uważaj, uważaj, bo cię zabiją, kolego magu. Elefanty ogólnie są bardzo potężną jednostką. Jednak ja współczuję Rohirrimom, którzy walczyli na polach Pelennoru, ponieważ no to są potężne jednostki, naprawdę potężne jednostki, które po prostu tratują i miażdżą. Nie wiem, skąd oni je wyciągnęli, ale mam nadzieję, że już więcej za bardzo się nie pojawią i że bardzo trudno wychować takiego elefanta, bo stracili naprawdę bardzo dużo jednostek.
Slay it quickly!
Jeszcze jeden strzał. Przybył tutaj troll. Jeden i drugi. Nie wiem, czy przez to nie przegramy. Traf. Kurde, nie trafiło. Ja pierdzielę. Ale fail, ale fail, ale fail. Zniszczyli mi tą katapultę?
Defeat! The Oliphaunts are upon the road!
No, powiem wam szczerze, chyba wytnę troszkę tego materiału. Aż do momentu, aż nie wygramy, prawda? Bo żeby powtarzać 5-10 razy jeden i ten sam materiał, który powinien trwać 10 minut. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Weźmy znowu łucznika. Łucznik tu jest najlepszym rozwiązaniem, prawda? Pozabijajmy te. Weźmy tą katapultę.
They must not reach our rear Lines! Fire the catapults!
Weźmy tą katapultę. Okej.
Destroy them now!
I ostrzał, daleki ostrzał. W międzyczasie nasz snajper, tutaj pan kolega, niech sobie pozabija te orki, które tu łażą ciągle. Im mniej orków, tym lepiej, prawda? Jest znowu strzał z katapulty, od razu wystrzał. Od razu wystrzał. Postrzelajmy na przykład w te trolle, to, co tam stoją. No trolle niestety są, ale by za bardzo potężne. My nie mamy takich mocnych jednostek jak siły zła. Ale za to mamy katapulty. Za to mamy katapulty, które możemy wykorzystywać do eksterminacji tych oto wież. Także poniszczmy wieżę, jak tylko się da.
One tower remains! Destroy it!
Już tu widzę jakichś Haradrimów, którzy się zbliżają, bardzo nie wiem, fajnych. Musimy im zadawać obrażenia krytyczne za daleka, żeby nie zrobili nam tu za dużo szkód. Tutaj jest w ogóle jeszcze jedna nasza katapulta, która nie została jeszcze zniszczona, o dziwo. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, niech się ładuje, niech się ładuje. Multi-ostrzał jakoś tam puśćmy. Orkowy mag został zabity. Bardzo dobrze, ponieważ orkowie magowie są bardzo potężni na łuczników i jednostki strzelające. Dobra, wieża została zniszczona. Teraz będą próbowali tutaj mi uprzykrzyć życie.
Well done! Those towers shall not threaten us!
Uprzykrzyć życie. My tam poślimy strzałę zapalającą.
Oliphaunts! Those beasts must be stopped!
Ach, kurde, te elefanty są mocne.
You must attack them!
Elefanty są mocne, ale chyba ten sabotaż będzie jeszcze lepszy na nie. Ale na razie wykorzystujmy to, co mamy. Czyli płonącą strzałę tam poślimy. Niech się pali, niech ginie. Wybierzemy Legolasa, oczywiście, że tak. Spróbujemy tam teraz zaszarżować troszkę. Zmienimy taktykę, nie będziemy się tu bronić.
Bring down two of those creatures!
No, tego pana byśmy chcieli bardzo zabić. Takie trolle też by było super pokonać. Na razie nie przebijemy się tam za bardzo. Temu możemy wykorzystać te katapulty, żeby postrzelać do nich z daleka ognia. Opuszczamy nasze stanowisko obronne. Postrzelajmy po prostu worki ile się tylko da. Multistrzała. Nikt nam tu nie zawadza? No zawadza nam. Zabij tego orka. Włączamy znowu katapultę. Tym razem coś zawraca, coś się kręci tak dziwnie ten elefant. To, no, nie mogę go trafić, no patrzcie, no. Jak baba z wesela po prostu, jak baba z wesela. Dobra, kolejny elefant zabity. Dobra, to już będzie któryś z rzędu normalnie. Już mnie aż gardło troszkę boli, tak naprawdę.
Must die!
Kolejny elefant, szybki strzał. Szybki strzał. Musimy je zniszczyć. Musimy wystrzelić tyle strzał, ile tylko po prostu możemy. Musimy też odpierać te ataki, które tutaj nadchodzą na nas. Jak najwięcej tych ataków, szczególnie tych wojowników. Haradrimowie tam nadchodzą z daleka tak naprawdę. Dobra, szybki strzał znowu w elefanta. Możemy odpuścić na razie. Weźmy, zabijmy tego maga.
O, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Weźmy do niego, strzelajmy. Tutaj wojownik nam bardzo fajnie pomaga, ale elefant już się zbliża do naszego punktu kontrolnego. Musimy go jak najszybciej zeksterminować. Dokładnie o tym mówiłem. Musimy bronić naszych pozycji oraz strzelać do wroga, ile tylko się da. Nie wiem, tu pomyliłem sobie jednostki tam. Strzelmy od razu w niego, niech płonie. Mam nadzieję, że tu teraz te trole nie podejdą, ale już widzę, że idzie. Strzelmy w któregoś z tego elefantów jak najszybciej, żeby zadać jakieś obrażenia. Weźmy go, użyjmy tutaj płonącej strzały, mrożącej strzały i zastrzelimy go jak najszybciej. Znowu kolejne strzały, mrożąca strzała. Prawie mamy zabitego tego trolla, który tutaj wadzi, tak naprawdę wadzi. Przedtem przyszły dwa. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden strzał. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze jeden strzał. On jest znacznie szybszy, kurde, niż normalny. Dobra, zniszczony. Teraz trzeba tą wieżę szybko zniszczyć. Mam nadzieję, że przyjedzie teraz Gwardia Rohanu, która nas tu wesprze. Fajnie by było, jakby Theoden się tu pojawił, albo, nie wiem, Merry, Pippin, albo Eowina, albo ktoś. Ponieważ, no, nie utrzymamy się tak za bardzo tutaj. Ale chyba słyszałem jazdę, szarżę. Dobra, strzał szybki w wieżę. Wieża powinna się już powoli rozpadać od tego uderzenia. Strzelajmy do Easterlingów, strzelajmy do orków, które się tu znajdują. Multistrzała też jest bardzo fajna. Tam stoi ork, tam też stoją orki jakieś. Zabijajmy je, zabijajmy je, bo im mniej ogólnie na polu bitwy, tym lepiej. Jeszcze wystarczy jeden strzał. Weź Legolas, to zniszcz jak najszybciej. Trafienie, trafienie, trafienie. I ostatni strzał i kończymy. Brawo, mamy to. Zniszczona. Co się teraz stanie? Co się teraz stanie? Spotkaj się z Theodenem. No my tu jesteśmy. Halo, to jest Theoden. No bardzo fajnie. Kim jesteśmy? Eowiną z Rohanu. Nie mówcie, że będziemy walczyć teraz z panem Nazgulem tak naprawdę. O kurde, a jak ona fajnie atakuje. Jest, przybył. Theoden nie żyje, pomści go, zabij króla upiorów. Oj, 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 oj. My gramy wojownikiem? Rzezimieszkiem, tak? Musimy się ukryć i podejść od tyłu tak naprawdę do tego Lich Kinga i zadać mu śmiertelny cios w plecy. I król pierścieni, znaczy upiór pierścienia został pokonany w chwila, moment. Dosłownie, Eowina jest super na niego. Także dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, skomentować oraz zasubskrybować mój kanał. Trzymajcie się, cześć i czołem.
Still, the battle hangs in precarious balance, until at last Aragorn appears.
Zobaczmy tylko jeszcze filmik.
With the army of the dead. Then nothing that lives can survive their wrath. Great as our victory might seem, this war is not yet won. The Dark Lord still gathers strength behind the walls of Mordor. To draw the eye of Sauron far from the Ringbearer, even greater sacrifices must now be endured. The men of the West must confront him upon his borders and within his realm, and even dare to assault the Dark Lord himself.